Cześć! Kochani, dziś będziemy robić foremeczki. A gdzie oczywiście są zabaweczki? O, tutaj i talerzyki. Więc zaczynamy. Dobra. Wszystkie są. Zaczynamy od fioletowego. No. Zaczynamy od fioletowego. Dobrze, on jest. W dobrej formie. W dobrej formie. Dobra forma jest, zależy od tego. I czekaj, czy da się da, da otworzyć takie coś. Tylko bez pomocy.
A tobie nikt nie pomagał?
Nie, mi nikt nie pomagał. Ja mam cztery lata i tacie narysowałam tatuaż, za ile będzie dni moje urodziny. Tato, powiesz mi, za ile będą moje urodziny piąte?
siedemdziesiąt dni.
O, to super!
Jak będziesz miała pięć lat, to co dostaniesz?
Trampolinę!
Ja myślałem, że chomika.
U chomika też. I klatkę na chomika, wszystko do domku chomika, klatkę na chomika, chomika. Jeszcze babcia mi kupi, jeszcze kilka zabawek babcia będzie mieć. Wiem jakie. Bo patrzyłam w internet, bo oglądałam takie śmieszne filmiki i znalazłam takie zabawki ładne i śmieszne i fajne. A może po pięciu latach nagrywam film, tato znowu?
Urodzinowy.
Tak.
No dobrze, ale ten film miał być o czym?
A, tak, o ciastolinie. Dobra.
Ale się rozmarzyliśmy, co?
Pewnie. Ale się rozmarzyliśmy. A może trzy, całą ciastolinę do tych? Chcecie? Tak?
Ale różową.
Okej. Różowo? Okej.
No jak ładnie wieczko schodzi.
Pewnie. Pewnie, że ładnie. Mm, mm. Już nie jest taka różowa. Już nie dam rady jej wyciągnąć. O, da radę.
A co chcecie? Jaką foremkę? To całe do tych?
A jakie masz foremki?
Takie i takie. Weź zacząć od tamtych. No, no. Ten dobrze się. Dobra. Zaczynamy. Co? Maj schabiku. Masz. Maj schabiku. Jeszcze tutaj schabik. Ja dużo się zmieściło?
Coś tam nam wyszło?
Tak, wyszło nam to. I jeszcze kończę.